Cześć i witam, powrócił DENO Pro. Nie ma Hero Zero, <laughs> wiem, już dwa miesiące nie ma mnie na kanale, ale będę. Jest dużo w planach, co y, się zmieni na kanale i też nie. A ja chciałbym Was zaprosić do zainstalowania aplikacji na Androida oraz i na iOS-a BEE Network. To jest kryptowaluta, można w nią y, zainwestować tak po prostu wchodząc na nią i co dwadzieścia cztery godziny po prostu tylko coś jednego klikać, czyli taki jakby mining. Nie bierze wydajności baterii, możecie wyłączyć wtedy telefon albo jeśli chcecie to sprawdzić, ja już to sprawdziłem i po prostu pobieracie, robicie sobie yy, konto i tam będzie, jeśli chcecie do drużyny dojść, bo można stworzyć drużynę, na którą po prostu każdy z osobna dostaje tyle, ile jest ludzi, dostaje jakiś procent bonusa kopania tej po prostu kryptowaluty. Ta kryptowaluta jeszcze nie jest w obiegu, była kiedyś. Teraz nastąpiło taki czas, że będzie dopiero ją z tej aplikacji można yy, pobierać w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, żeby nie było komentarzy. Jeśli chcecie coś wiedzieć więcej na ten temat, piszcie w komentarzu, ja wam odpowiem. I tak, robicie sobie konto. Dobra, zrobiliśmy sobie yy, krótką pauzę. Tutaj macie na, od razu, jak chcecie się zalogować przez Facebooka oraz i przez Gmail. Wpisujecie obojętnie sobie jakiś tam nick. Wtedy tutaj wpisujecie sobie, żebyście byli w mojej drużynie i byśmy kopali coraz więcej tego i byśmy mieli coraz więcej tego. No i coś może by z tego było. Wpisujemy tutaj DanoPro, nie DenoPro, tylko DanoPro. Robimy swój. Teraz mamy jednego B. Jest jeden B. Patrzymy. Jest. Jestem nieaktywny. Ok. Dobra. Teraz sobie kopiemy, wciskając tą pszczółkę. I tutaj możecie sobie sprawdzić, mm, Ile po prostu tak, jeśli bym był aktywny, y, to bym po prostu zaakceptował was i po prostu tutaj by był plusik. Ile byśmy dostawali teraz y, tych binów. <laughs> To tak, robicie, y, wpisując mój kodzik i ja teraz mam u siebie swojego tam y, jakąś osobę, która doszedła do mnie i mam zero przecinek zero cztery B na godzinę. Ale z tego jeszcze mam dwadzieścia, y, zero przecinek dwadzieścia B przez to, że utworzyłem sw-, swoje konto i czyli kopię godzinnie nie zero przecinek dwadzieścia, tylko zero przecinek dwadzieścia cztery. Czym więcej, to tylko jeden przycisk w dniu. Więc zapraszam Was do kopania i zobaczymy, jak będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim. Co z tego wyjdzie. Czy ktoś zarobi, czy też nie. A łatwo jest zarobić. Więc polecam. Mój link to DanoPro, tak jak było wcześniej, yy, pokazane. Możecie kopać. Dzięki, cześć.